Powiedzieć, że wcześniej to po prostu takie gazetki erotyczne, normalne to w kioskach sprzedają, to można sobie kupywać, sobie można oglądać, to nic nie jest zabronione. A chciałem pokazać drugą paczkę i otworzyć. O, cholera, jak to. Ja dam radę. O, to. No cholera. Fajna zabawa w otwieranie takich paczek. O. A to są różne, o, ciekawe takie rzeczy. O. Danie chińskie z makaronami i z sosem. To musi być wspaniałe. O, to zupki takie, jak chińskie zupki. Nam też przysyłali. To jest niezłe. O, z jajeczkami. O, całe te różne ciekawe rzeczy. O. No to chyba zapachowe. O, proszę nagrać, co tu piszą. To będzie dobry. Widać. A co tu pisze, panie Kononowicz?
Z daleka nie widzę.
No to okulary proszę nakładać. Może pan...
Proszę, proszę pokazać. Odświeżacz Boży do Asterki, zapach, ocena. Tu się wiesza w samochodzie,
Tak, że zapach.
żeby zapach był.